Cześć wszystkim, znów będę nagrywać kolejne wyzwanie ostrości. Tym razem będzie to kolejne wyzwanie z League of Fire. To będzie teraz wyzwanie Death Nut Challenge trzy zero, które prezentuje się w taki sposób. Jest to wyzwanie z mega ostrymi orzeszkami. Tutaj jest napisane na pudełku, że to są najostrzejsze orzeszki na świecie. Wyzwanie jest podzielone na pięć poziomów ostrości, jak tutaj możecie zobaczyć. Pierwszy poziom brzmi, czy jesteś na to gotowy? Orzeszki z pierwszego poziomu mają papryczki Carolina Reaper, yy, papryki Datil i papryki Scotch Bonnet. Yy, drugi poziom to jest yy, impreza się zaczyna. Tu mamy papryki Carolina Reaper, papryki Bhut Jolokia, jeszcze papryki Seven Pot. Trzeci poziom to jest yy, zapytanie, czy to wyzwanie ma sens. Tutaj mamy papryczki Carolina Reaper, papryki Seven Pot i podwójną porcję papryk Naga Jolokia. Yy, czwarty poziom to jest Boom. Tu mamy podwójną porcję papryk Carolina Reaper, yy, podwójną porcję papryk Seven Pot i mamy papryki Trinidad Moruga Scorpion. I ostatni piąty poziom, najtrudniejszy, to jest poziom orzeszek śmierci. Mamy potrójną porcję papryk Carolina Reaper, podwójną porcję papryk Moruga Scorpion. Tu mamy jeszcze papryki Seven Pot. Jeszcze co jest najciekawsze, mamy dodatkowo kryształki z czystej kapsaicyny, które mają moc szesnastu milionów jednostek skali Scoville'a. Dla porównania najlżejsza papryka Carolina Reaper ma dwa miliony jednostek skali Scoville'a, a jalapeno ma osiem tysięcy. No a kapsaicyna to jest to już po prostu czysta taka ostrość sama w sobie. Jest to substancja, która jest odpowiedzialna za pieczenie. I teraz przeczytam zasady tego wyzwania Death Nut trzy zero. Jeden lub dwóch graczy może wziąć udział z tym samym nieotwartym pudełkiem. Nie wolno popijać ani podjadać w trakcie wyzwania, co jak w każdym wyzwaniu ostrości. Ja i orzeszki muszą być cały czas widoczne na filmie, dopóki wyzwanie nie będzie zakończone. No trzeba przeczytać oświadczenie, które mówi, że nie będę mieć roślin, jak mi się to stanie. Zaczynamy wyzwanie od poziomu pierwszego. Otwieramy opakowanie nożyczkami.
Jeżeli gramy w dwie osoby, to rozdzielamy orzeszki porówno. I trzeba żuć całą zawartość z każdego poziomu przez dziesięć sekund. I trzeba czekać trzydzieści sekund, czyli pół minuty, przed przystąpieniem do kolejnego poziomu. Po zjedzeniu orzeszków z ostatniego piątego poziomu, czyli ten orzeszek śmierci, The Death Nut, trzeba zrobić pięciominutowy afterburn, by zaliczyć wyzwanie. Jeśli jestem dostatecznie odważny, to mogę wziąć kolejne pudełko. No ale tutaj będę się mierzył z jednym pudełkiem, bo i tak tu już na pewno będzie już bardzo dużo jest za pudełko. I co więcej, jest to aktualnie najwyżej punktowane wyzwanie w Lidze Ognia i można dostać dziewięć punktów, jak się zje wszystkie orzeszki. Więc myślę, że będzie ciekawie. Przeczytam teraz oświadczenie. I, Jakub Żyzny, am over eighteen years of age, of sound mind and have read and understood the hot sauce product disclaimer on the League of Fire website. In summary, I accept that the League of Fire, the suppliers and manufacturers will, under no circumstances, be responsible for or liable for any claims of injury or damage arising from me consuming this product, product or multiples thereof. I acknowledge and agree to this fact without question. To tyle. Sobie tu odłożę. No tradycyjnie sobie przygotowałem ręczniki, bo będzie na pewno bardzo mocno. Dobra, widzę, że się nagrywa, bo tak się muszę upewniać. No i tu już będę też pokazywał oczywiście na czasie tradycyjnie. Dobra. No to już zaczynam zabawę. No, no tu mamy akurat tak zamknięte w paczuszkach. O, tu jeszcze mamy dodatkowo niespodziankę. No tu jest po prostu napis, napisane, że żeby tam, że jak się udostępni ten filmik z Death Nut Challenge trzy zero, to żeby tam dać odpowiednie hasztagi i tam oznaczyć producenta Death Nut Challenge. Możecie tutaj zobaczyć. Jeszcze się upewnię. Dobra, tu, tutaj mamy najostrzejsze, to tu, tu wezmę na koniec. Dobra.
No myślę, że tak będę wziął jakoś zbliżać do kamery. To będzie pierwsze. To będzie drugie. Czwarte. No i te najciekawsze piąte z kapsaicyną. <laughs> Dobra, czas widać. Żeby to było cały czas widoczne. Dobra, zaczynam zabawę. Dobra, dobrze się nagrywa, tak chcę być pewien. To nie zniknęło. Dobra. No to zaczynam. Pierwsze. Start. Bardzo pyszne. Bardzo fajny smak. Ostrość lekka. Poszło? Bardzo smaczne te orzeszki są. Bardzo lubię taki smak. Ostrość na razie delikatna. Jakiegoś bez większego szału, ale to jest dopiero pierwszy poziom. No i trochę emocje są.
No na pewno te dziesięć sekund żucia to było już tak na oko. O, dobra. No to drugiego, drugi, drugiego poziomu się jak najbardziej podejmuję, śmiało. Jeszcze jest dobrze. No tylko tych orzeszków jest strasznie dużo, niestety. To jest problematyczne żuciem. Dobra. Też bardzo dobre. Fajnie, że mają taki do, bardzo dobry smak, a nie tylko samą paprykowość. Na razie to jest przyjemne. No, taka ostrość na razie jak bardzo lubię, to jest na razie przyjemność, ale potem pewnie już nie będzie tak przyjemnie. Już przerzutę. No, na trzeci poziom też się jeszcze pewnie, no, skuszę. Na razie się z wyzwania nie rezygnuję. No, no dobra, no już trochę zaczyna bardziej rozpalać. Mhm, dobra. Czas na trzeci poziom. Okej. No tu już jest zapytanie, czy to podejmowanie się wyzwania ma sens? Mhm.
No widać, że już więcej proszku. O! Tu są bardziej gorzkie niestety. Zjedzone. No jeszcze przypomina się konkurs jedzenia ostrych papryk. No dobra. Czas na czwarty level. Boom.
A już łzy się pojawiła. Jedzone. Dobra. Spróbuję jeszcze tego piątego. Bo nie chcę się poddawać. Chcę walczyć do końca. No dobra. Czas na orzeszek śmierci.
Jest? I najdłuższe pięć minut w moim życiu. Sobie włączę na zegarku i widział, czy to się nie skaś. Miazga jest, miazga. Ostre. Nie mogę mówić. Rozkręca się.
Jak Tube of Terror. Albo nawet gorzej. Niedobrze. Jest tragicznie. Minuta dziesięć. Ślina się generuje jak nic. Nigdy tak nie miałem. Na tubie orzeszków. Tubce. Pół minuty.
Jest! Zaliczone. Jogurt, jogurt, jogurt. Mało pomaga. Ostrość nie chce zejść. Już tak powoli schodzi, ale bardzo lekko. Nigdy aż tak, takiej ostrej rzeczy nie jadłem. Najtrudniejsze wyzwanie, jakiego się podejmowałem w całym życiu. Po, trochę pomaga. Cały czas żuję.
No dobra, niestety ostrość na razie nadal nie chce zejść, ale to już nie będę przyciągał. Więc wyzwanie zaliczone z wielkim bólem. Dziękuję za obejrzenie filmu. Na razie, pozdrawiam.